Witajcie, witajcie na Crypto Bros, kanale dla głównie inwestorów, bo my inwestujemy i w krypto, czyli blockchain, ale też w inne technologie. Próbujemy znaleźć sposób, jak zarobić, e, sposób, jak tutaj zmienić to swoje szare życie wyścigu szczurów na coś lepszego. E, dzisiaj jest dużo wątków. Dzisiaj pokryjemy bardzo dużo wątków, także jeśli się nie wyrobię w dziesięć minut, to jeżeli oglądasz mnie na TikToku, przerzuć się na Crypto Bros YouTube, tam będzie pełny film. Zaczynamy od długu. Dług to jest to, co niszczy indywidualnych ludzi, to, co niszczy firmy i dług jest tym, co powoli niszczy całą ekonomię. Wystarczy popatrzeć, jak kiepsko radzi sobie Japonia, gdzie w latach dziewięćdziesiątych albo osiemdziesiątych, w każdym razie piętnaście dwadzieścia lat temu Japonia była jedną z głównych tutaj ekonomii, która miała rywalizować ze Stanami Zjednoczonymi, ale zaciągnęli za dużo długu i teraz nie mogą się z tego długu wykaraskać. To samo zaczynają robić Stany Zjednoczone. Czyli, e, tak jak Ray Dalio mówi, co około sto lat zmienia się główna ekonomia świata. Czy tym razem stanie się to samo, bo Stany Zjednoczone są chyba na swoim dziewięćdziesiątym siódmym roku w tym momencie panowania, więc może być zmiana na nową ekonomię. Wydaje mi się, że to będzie, że to będą e, Indie, wbrew ogólnym e, tutaj e, zamysłom, że to będą Chiny. E, wydaje mi się, że to Indie, przez to, że Indie mają bardzo dobrą demografię, jako jedyny chyba kraj, taki duży kraj na świecie, e, więc e, tam też szukamy okazji. Jeżeli jakiś blockchain albo jakaś firma działa w Indiach, to też zwracamy bardziej, bardziej uwagę na tą firmę, tylko przez to, że jest właśnie z Indii, które mogą mieć szansę być nowym hegemonem na świecie po Stanach Zjednoczonych. No więc czternaście miliardów dziennie dodawanych jest do długu Stanów Zjednoczonych w tym momencie. Jest to potężna suma. Jest to potężna suma. I co ciekawe, nie widać, żeby hamowali, a raczej przyspieszają ten dług, zwłaszcza w tym roku. Więc nie życzę im źle, ale nie wygląda to dobrze. Gdzie w Polsce się zastanawiają, czy pięćset miliardów czasami wydane na armię to jest dobry pomysł, to takie Stany Zjednoczone wydają czternaście miliardów dziennie i się nie martwią. A armia w Polsce jest potrzebna, bo jesteśmy między Rosją a Niemcami, więc nie wiem, kto ma takie problemy, jak budują armię. Nie budują, PiS jest PiSem, można ich kochać albo nienawidzić. Ważne jest to, że rozwijają tą naszą Polskę. Ale dobra, <laughs> starczy polityki. Idziemy dalej. Dzisiaj będziemy mówić o SocialFi. A SocialFi jest to yy, po prostu yy, wrzucenie platform społecznościowych na blockchain. Yy, dlaczego? Ponieważ przede wszystkim nie będą te platformy kontrolowane przez jedną firmę, czy tam jednego, jeden podmiot, a będą kontrolowane przez użytkowników i posiadaczy tokena, czyli będą zdecentralizowane, czyli nie będą mogły być jakieś drastyczne zmiany e, zainicjowane przez małą ilość ludzi, a dwa, no nie będzie można tak dużo botów i tych fałszywych kont stworzyć, ponieważ a, nie będzie to tanie, a dwa, będzie to takie, yy, no będą te konta raczej możliwe do mm, identyfikacji, bo wiadomo, będą na blockchainie, a to znaczy, że będą mogły być tutaj yy, śledzone, tak? Mamy firmy specjalizujące się już teraz, które śledzą yy, tych, którzy źle czynią i kradną tutaj yy, nam tokeny w kryptoświecie. Czy SocialFi wystartuje w tym rynku byka? Według mnie tak, bo dużo się dzieje. Platforma na, na Arbitrum FriendsTech udowodniła, że jest zainteresowanie ludzi i wydaje mi się, że będzie, będzie moment, będzie trend, będzie narracja na SocialFi, a bardziej na zdecentralizowane finanse, zdecentralizowane social, czyli DeSo, Decentralized Social. W ogóle ten artykuł możecie zobaczyć na Cointelegraph, wpiszecie Cointelegraph SocialFi, to wam wyskoczy. Oni tu proponują, że bardzo interesujące projekty to jest Musai, Diamond, Deso i Entre. Uwaga, Diamond, Deso i Entre to są wszystko projekty budowane na Deso. Więc albo ktoś chciał bardzo to zaznaczyć, albo się nie doczytał i nie dowiedział, że to jest to samo. W każdym bądź razie ten artykuł pokazuje, jak bardzo rozbudowany jest już Deso i według mnie Deso będzie tutaj projektem numer jeden, jeśli chodzi o nasze portfolio. Oczywiście zapraszam Was do inwestowania, namawiam Was do inwestowania, bo Deso e, e, właśnie w SocialFi jest już dawno, mają specjalnie zbudowany blockchain e, w tym celu właśnie. Mają niesamowicie tanie transakcje, co jest potrzebne właśnie, żeby no, wysyłać wiadomości, to nie możesz płacić nie wiadomo jakich sum, to muszą być zero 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 centa i Deso to robi. Deso jest tańsze niż Solana, zwłaszcza jeśli chodzi o dane, bo te platformy społecznościowe mają niesamowicie dużą ilość danych i to jest problem. A, dobrze, bo botów tyle nie powstanie, ale dwa, te, te dane no kosztują, zwłaszcza utrzymywanie tych danych na e, tutaj mm, na blockchainie. I tu macie porównanie, ile by się utrzy-, ile kosztuje utrzymanie wiadomości o dwustu e, literach, czyli mniej niż tweet. W Deso to jest cztery zero siedemnaście, na Solanie dwadzieścia siedem centów, Avalanche dziewiętnaście centów. Najtańsze tutaj jest o Cardano z tego co wygląda. Ethereum, Ethereum to w ogóle Ethereum w ogóle odpada. Mm. Także technologicznie Deso jest chyba najbardziej zaawansowane. No i to był blockchain specjalnie zrobiony pod ten właśnie yy, zamysł. Inwestorów już wspominałem, w ogóle jest mój film o Deso, możesz sobie obejrzeć. E, możesz sobie obejrzeć, jest e, wcześniej na YouTube chyba tylko, bo na, na TikToku, jak wspomniałem, tych starszych filmów nie ma. Czyli Deso jako taki główny tutaj e, projekt do inwestycji, projekt do, do, do przejrzenia. Oczywiście nie namawiam do inwestycji, to jest tylko mój własny research. Chciałbym Wam pokazać, co zrobicie, to oczywiście jest Wasza decyzja. Jest jeszcze jeden projekt, który tutaj mnie interesuje tylko przez to, albo nie tylko przez to, ale głównie przez to, że spadł y, znacznie w cenie. E, oczywiście tak on coś nie za bardzo działa, ale jak odwrócę tak, to wszystko działa. To jest Chingari. Chingari jest to indyjski, indyjski TikTok. Ma dużo użytkowników. E, jak oglądacie mnie dłużej, to zobaczycie, e, to widzieliście, albo możecie zobaczyć wcześniej. Jest film o Chingari, bo była sprzedaż tego Chingari na Solrazr, ale była sprzedaż za dużo droższa niż teraz jest. Także teraz macie perełkę za dużo, dużo tańszą cenę niż była na, na Launchpadzie. Chingari jest to, mm, popatrzcie, społeczność ponad stu siedemdziesięciu pięciu milionów ludzi, czyli społeczność prawie tak wielka jak całe Stany Zjednoczone. A jeżeli zobaczycie na, mm, na wycenę Chingari, to teraz jest za niecałe dwa cent, jeden przecinek siedem centa. O, trochę poszło do góry ostatnio, chyba jak SocialFi zaczęło skakać, poszło do góry. Ale nadal jest tanio, popatrzcie. Market cap cztery miliony, fully diluted jest tylko siedemnaście milionów dolarów. A uwaga, prawie dwieście milionów ludzi jest na platformie. Token używany jest w platformie, tokenem zarabiają ci, co tworzą, cały czas jest fajnie, wszystko działa. No i właśnie jest, tej, jest tutaj w tej ekonomii, która ma rosnąć. To jest ważne, żeby mieć projekty z ekonomii, która rośnie. Wiadomo, zamknięty jest on tylko do tego kraju, nie jest międzynarodowy, ale mimo wszystko w Indiach ma by, Indie mają być najbardziej popularnym krajem za ileś tam lat, kilka miliardów ludzi, także jest to dobry rynek do wzrostu, zwłaszcza dla projektu tego typu, gdzie chyba TikTok jest mniej używany w Indiach, sam nawet nie wiem. Wiem, że Adgari jest używany, bo sprawdzałem, sprawdzaliśmy razem w sumie firmy w tym właśnie poprzednim wideo, co, co wam nagrałem i są tam oglądnięcia po kilkaset, kilka tysięcy, kilkaset tysięcy nawet oglądnięć filmów, także są aktywni Indianie, Indianie, Indyjczycy na tej platformie. <laughs> Są aktywni ludzie, tak? Także mm, zwłaszcza z taką wyceną na pewno jest to dobry pomysł, żeby tutaj coś zagrać, bo jeżeli będzie, będzie ten, ta narracja w krypto, że SocialFi, to właśnie Gari powinno trochę fajnie tutaj nam pójść do góry, zwłaszcza że ma taką małą wycenę. Inwestorzy Chingari to jest między innymi Kraken, jest paru dobrych inwestorów, także na pewno, na pewno coś tam podpompują. I kolejna rzecz. Pamiętacie, jak mówiłem wam o Islamic Coin?
Bardzo taka, jakby to się mówi, nazwa bez żadnych fajerwerków, <laughs> ale to Islamic Coin jest sponsorowany przez szejków, przez prawdziwych szejków z miliardami dolarów w kieszeni. I to Islamic Coin, mówiłem wam, że będzie token najprawdopodobniej wyrzucony we wrześniu, czyli teraz, mamy prawie koniec września. Jeżeli chcecie kontynuować ten film, to zapraszam na YouTube'a, bo tu się czas kończy dwadzieścia sekund i nie będzie nic. I jest, jest sprzedaż tego tokenu na platformie republic kropka com. Więc zapraszam, zróbcie sobie konto, jeśli jesteście zainteresowani, bo ten projekt wzniósł już kilkadziesiąt milionów dolarów i tutaj widzicie, wznieśli oni już milion, zostało tylko sześć dni na inwestycje, czyli do drugiego października około można inwestować. Od pięćdziesięciu dolarów do miliona można inwestować. W ogóle polecam tą platformę Republic kropka com. O Islamic kropka com nie będę się powtarzał, bo jest film, zobaczcie sobie ten starszy film na, na YouTubie, ale jest naprawdę spoko, bardzo dużo. Jeżeli cały świat islam, islamistów, nie, muzułmanów, cały świat, świat muzułmanów by zaczął używać tego, tego coina jako główną, a wiadomo, oni chcą walczyć z dolarem, jako główną walutę, to naprawdę to może polecieć w kosmos. Ale polecam nasz film o Islamic Coin, nie będę się powtarzał. A sama ta platforma Republic, polecam tu mieć konto, ponieważ są tutaj bardzo dobre projekty, ogólnie startupy. Tu się inwestuje w startupy. Sprawdzona platforma, tutaj współinwestorem tej platformy był Tim Draper, jeden z naj, naj, najsławniejszych inwestorów V C. Również ta platforma tutaj mm, nie tylko ma krypto, oni mają dużo rzeczy, krypto mają rzadko, ale jak już mają krypto, to mają naprawdę dobre, naprawdę dobre tutaj mm, projekty. Mieli Avalanche między innymi. Teraz kolejnym, widzicie, jest tam Islamic Coin. Kolejnym tutaj, który mnie przykuł uwagę, jest Utherverse. O Utherverse, metaversie mówiłem wcześniej. Mm, oni inwestują z takimi imionami tutaj, czyli masz szansę, mając konto na republic kropka com, inwestować razem z Andreessen Horowitz, Sequoia, pięćset Startup i tak dalej. Techstars to jest europejski fundusz, czyli inwestujesz z gigantami V C na równych, może nie, ale prawie równych warunkach. Także na pewno warto. No jak najbardziej. Konto dla siebie, konto dla żony, inwestować przez nich. Jest dużo, jest dużo. Tym, co się interesujesz, możesz na pewno znaleźć tutaj, no bo oni mają miliardy dolarów.
W co zainwestowali? Chciałem wam pokazać ten drugi Utherverse, ale nie mogę. Dobra, mniejsza z tym. Jest Utherverse, jak wejdziecie sobie na platformę, platformę, to będziecie mieli... E... Oni też mają, co ciekawe, mają e, token, znaczy token, to nie jest token, to jest taki wewnętrzny token. On nie jest, na, nie wiem, czy jest na blockchainie, ale w każdym razie nie jest dostępny na giełdach. Jeżeli kupujecie token Republic, to możecie dostać, możecie dostać tutaj e, również jakąś tam część ich zysków. Bateria mi pada, ale pokryliśmy między wszystko, mm, co chciałem wam powiedzieć. Czyli jak najbardziej ta platforma Republic, tutaj e, zwróćcie uwagę, poczytajcie, bo dużo rzeczy się dzieje. Mają oni swoje tokeny, tak zwane nodes. Jeżeli jakieś zyski mają, to dwadzieścia procent, pięć procent bodajże z tych zysków idzie do tych, co mają ten, ten token. Em, więc na pewno warto się zainteresować, ale przede wszystkim jako tutaj platforma do inwestycji chciałem Was zainteresować. Do następnego.